Dzisiejsze zawody sportowo-strażackie w Górkach Zagajnych uważam za otwarte. Dziękuję.
I gotta write down the words that I still can't say. 'Cause every night it's a fight and I'm in my way. You know it's hard to admit when you're so afraid. But I've been trying to open up. Baby, I've been trying to open up. We got a path to the line. Tell me, do you wanna cross that bridge? Say It's about time. Our little lover, lost in the summer. Jump right into the pool of your eyes. I don't wanna keep you waiting.
Druhny i druhowie, ja wiem, że zawody każde mają na celu to, żeby zwyciężyć. Ja od, przecież od wielu lat, również od takiego małego ognika osobiście uczestniczę, również jako uczestnik, później y, młodzież szkoliłem, sam uczestniczyłem, dzisiaj trochę z innej perspektywy to obserwuję i stwierdzam, że ogień w sercach pozostał taki sam. I życzę wam, żeby ten ogień, akurat ten ogień w sercach waszych nie gasł. Podtrzymujcie go na przekór temu zewnętrznemu, który, którego, z którego walką uczycie się właśnie między innymi walczyć na takich zawodach jak dzisiaj. Wszystkim zwycięzcom i tym, którzy znaleźli się poza podium, dziękuję za wysiłek włożony w przygotowanie do dzisiejszych zawodów. Dziękuję opiekunom drużyn, którzy na pewno zrobili wszystko, żeby was do, bardzo dobrze przygotować. Miejsca na podium dla wszystkich nie starczyło, ale każdy, mam nadzieję, że jest przekonany, że w następnym roku będzie lepiej. I będzie lepiej. Wszystkiego dobrego wszystkim, gratuluję jeszcze raz organizatorom. Dziękuję za sprawne zorganizowanie tych dzisiejszych zmagań i gratuluję. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.